Siemano mordeczki, z tej strony hexo, a w dzisiejszym filmie przedstawię wam kilka nowości ze świata Fortnite, chociażby nową kolaborację Fortnite'a z Monopoly oraz darmowego skina i naprawdę jeszcze więcej, także koniecznie oglądajcie ten film do końca. A jeżeli jesteś na tym kanale, no to oczywiście zasubskrybuj go wraz z dzwoneczkiem. Jeszcze na samym początku tego filmu takie wyzwanko dla was, a najdokładniej czy w godzinę od jego wstawienia uda wam się pod nim wbić czterysta łapek w górę. Także sprawdźmy, czy dacie radę. Jeszcze na samym początku tego filmu oczywiście przypominam wam o moim kodziku w sklepie z przedmiotami, czyli hexo trzydzieści dwa. Gdybyście go wpisali, to byłoby naprawdę fajnie i ja już bez przedłużania zapraszam was do oglądania. Na początku mamy naprawdę ciekawą rzecz, a najdokładniej gracza, który spędził trzy lata na zbieraniu fałdolców i chociażby z karnetów bojowych i z dziennych misji w ratowaniu świata, i zapewne zastanowicie się, ile udało mu się uzbierać przez te trzy lata i już wam mówię, jest to około siedemdziesiąt tysięcy fałdolców, co jest naprawdę sporą sumą, ale jak patrzeć na to, że gra on właśnie od dwa tysiące osiemnastego roku, to jest to naprawdę całkiem niezła liczba. Także jeśli kiedykolwiek zastanawialiście się, jak to jest, jeżeli byście zbierali cały czas te fałdolce, to tutaj macie taką oto odpowiedź. Także myślę, że to naprawdę taki ciekawy news na start. A jak już jesteśmy przy fałdolcach, dokładnie kolejny błąd od strony Epic Games, dzięki któremu rekompensowali oni graczom darmowe fałdolce. I moi drodzy, chodzi tutaj o ekipę Fortnite i był jakiś błąd z tym, że dawali oni jakiegoś skina przedwcześnie, lecz finalnie no to mogliście zyskać tam pięćset fałdolców. Także jeżeli posiadacie ekipę właśnie Fortnite'a, to możecie sobie wejść i zobaczyć, czy to przypadkiem wy nie otrzymaliście pięciuset fałdolców. Myślę, że to jest również naprawdę ciekawa informacja, a w dzisiejszym filmie będzie ich jeszcze więcej. Jedną naprawdę ciekawą nowością jest to to, że w tym sezonie zapowiada się na to, że będzie pierwsza osoba, która normalnie wbije tysięczny poziom, bez żadnego zmieniania plików gry czy czegoś takiego. I moi drodzy, tą osobą nie jest Loot Station, o którym właśnie mówiłem wam kilka filmów temu, a najdokładniej tym kimś jest Ity Rage's Revenge. I moi drodzy, ni stąd, ni zowąd okazało się, że ma on najwyższy poziom w tym sezonie. Na obecną chwilę Loot Station posiada sześćsetny poziom, a ten ziomek ma już siedemsetny. I leci on naprawdę wielkimi krokami do właśnie tysięcznego. I ogólnie no to jeżeli on już wbije ten tysięczny poziom, to ja osobiście jakbym był na miejscu Epic Games, to dałbym mu jakąś nagrodę, bo naprawdę wielki szacun dla gościa. Tym bardziej, moi drodzy, no to też w sumie się nie dziwię, ponieważ ostatnio nawet był błąd, który pozwalał nam zdobyć po właśnie sześćdziesiąt, sześćset tysięcy expa w jednej grze i błąd ten polegał na tym, że jak mieliśmy na mapie właśnie tego ziomeczka kucyka, to podlatywaliśmy do niego, braliśmy od niego questa i go usuwaliśmy. I robiliśmy to w kółko, lecz Epic Games dosłownie usunęło to po jakiejś godzinie, ale gracze, którzy skorzystali, to myślę, że są naprawdę dość sporo na plus odnośnie levela. I co, moi drodzy, no to naprawdę jest ciekawa rzecz i w komentarzu możecie napisać, czy uda mu się wbić. No w sumie no to jeszcze brakuje mu trzysta poziomów, także zapewne mu się uda, ale czy wy jakbyście byli na miejscu Epic Games, to dalibyście mu na przykład jakąś nagrodę?
Ja osobiście tak, bo według mnie to naprawdę są wielkie starania, a my lecimy dalej. Teraz przejdźmy sobie do darmowego skinka i moi drodzy, będzie to skin Disguise. Jeszcze nie wiemy, jak będzie on wyglądał, ale wiadomo, że chodzi tutaj po raz kolejny o akcję Stream Elements. I chodzi tutaj o to, że musicie streamować przez dwadzieścia godzin i wtedy otrzymacie kodzik na tego skina. Już chyba jakiś miesiąc temu nagrywałem wam właśnie film, w którym wam wszystko przedstawiałem co i jak. I ogólnie to musicie tam pobrać właśnie overlay z tego Stream Elements. No i następnie musicie przez dwadzieścia godzin minimalnie dla pięciu osób streamować Fortnite'a. I pod właśnie sam koniec tego całego zdarzenia otrzymacie darmowego skina. I nie wiem jeszcze, jak będzie wyglądał, jak już mówiłem, ale zapewne będzie on naprawdę całkiem ciekawy. I wydaje mi się, że nie jest to aż tak trudne wyzwanie dla wielu osób, ale dla wielu też myślę, że może być dość trudne, chociażby przez to, że na przykład dwadzieścia godzin to, no nie, możecie zrobić w weekend, bo w tygodniu to byłoby dość ciężkie do wykonania, tym bardziej, że teraz jeszcze jest szkoła i tak dalej, także myślę, że to może być dość ciężkie, ale jeżeli będziecie sobie to właśnie robili i próbowali zdobyć tego skinka, to oczywiście życzę wam powodzenia i jak najbardziej polecam, no bo taka okazja w sumie często się nie zdarza i ostatnio też troszeczkę słabo, ponieważ Epic Games nie daje turniej na jakieś darmowe skiny, a było to naprawdę popularne chociażby sezon czy dwa temu i mam nadzieję, że jeszcze coś takiego wróci. I co, lecimy dalej. Także teraz jeszcze kilka słów na temat Złotego Skull Troopera, ponieważ ostatnio jest na jego temat naprawdę głośno i samo Epic Games dało znać, że właśnie takowy pojawi się w drugi tydzień właśnie całego eventu Koszmarów Czar. I tak, rzeczywiście tak będzie i cały skin będzie do zdobycia, ale w sklepie z przedmiotami. Ponieważ ostatnio jest naprawdę głośno na temat tego, że będzie on jakimś darmowym skinem czy czymś takim i no najprawdopodobniej tak nie będzie. I będzie to albo jakiś osobny skin, który Epic Games doda na nowo, albo będzie to kolejny ski styl właśnie do Skull Troopera. I właśnie bardziej ta druga opcja wydaje mi się prawdopodobna ze względu na to, że w sumie po co robić jakiegoś dodatkowego skina, który tak naprawdę będzie się różnił tylko i wyłącznie kolorkiem, bo jeżeli tak rzeczywiście zostałoby zrobione, to troszeczkę słabo i wydaje mi się, że on może być w sumie dla każdego ten styl, ale możliwe też, że Epic Games na przykład zrobi ten styl, nie wiem, dla jakichś starszych posiadaczy, a fioletowy Skull Trooper będzie wtedy dostępny dla każdego. Nie mam absolutnie pojęcia i tego dowiemy się dopiero wtedy, kiedy właśnie takowy Skull Trooper powróci do sklepu. I wtedy, moi drodzy, najprawdopodobniej też go wam rozdam. Także bądźcie na bieżąco z kanałem i subskrybujcie wraz z dzwoneczkiem, a my przechodzimy do głównego tematu tego filmu. Dokładniej Fortnite'a X Monopoly. I moi drodzy, już raz mieliśmy taką kolaborację, tylko że była to troszeczkę starsza wersja i było to dosłownie w rozdziale pierwszym. I teraz pojawiła się nowa wersja, która wygląda tak. I tak jak tutaj widzicie, chociażby właśnie na tle, na samym środku tej całej planszy z Monopoly, widzimy tam właśnie zwiastun rozdziału drugiego, bynajmniej grafikę, która się na takowym znajdowała.
Tym bardziej na całym opakowaniu widzimy taką oto nalepkę i nalepka ta pisze nam o tym, że w całym zestawie przy okazji są właśnie plecaki. I moi drodzy, no tak naprawdę są one darmowe, tylko że musicie właśnie zakupić całe Monopoly, żeby otrzymać je przedwcześnie. Moi drodzy, całe to Monopoly kosztuje ponad sto złotych, także myślę, że jest to naprawdę opłacalne. Tym bardziej no to jeden z takich plecaków, z tego co wiem, ma kosztować około czterysta fałdolców, więc myślę, że już jeżeli będziecie chcieli zdobyć te wszystkie plecaki, to lepiej sprawić sobie jakiś prezent na święta, czy nie wiem, na jakieś urodziny i kupić sobie to Monopoly Fortnite'owe i wtedy, że tak powiem, nawet zaoszczędzicie, ponieważ łącznie jakbyście chcieli kupić wszystkie te plecaki, to wydalibyście ponad trzy tysiące fałdolców i no osobiście to mielibyście nawet grę do pogrania i przy okazji plecaki. Także myślę, że jest to naprawdę całkiem ciekawa oferta i możecie w komentarzu napisać, czy będziecie sobie właśnie takową wersję Fortnite'a Monopoly kupowali. Ja możliwe, że takową zakupię i wtedy nadzwyczajnie w świecie rozdam wam kod na te plecaki, no bo osobiście to mi jakoś zbytnio nie jest potrzebny. Także tutaj kolejny naprawdę ważny argument, żeby zasubskrybować po prostu ten kanał wraz z dzwoneczkiem. I jeżeli dowiedzieliście się ciekawych rzeczy z tego materiału, to oczywiście zostawcie tutaj łapeczkę do góry. No i co, moi drodzy, też niedługo na kanale powinien pojawić się Minecraft, ze względu na to, że obecnie na mojej karcie społeczności wstawiłem, że tak powiem, post i tam spytałem się was, czy chcielibyście zobaczyć Minecrafta. Na obecny moment jest troszeczkę mało polubień, ale właśnie ludzie w komentarzu piszą, że chociażby chcieli zobaczyć film z M C, także możliwe, że niedługo właśnie takowy się pojawi, także koniecznie wyczekujcie. A odnośnie konkursu na tysiąc fałdolców, to wyniki powinny się pojawić już niedługo, także co, ja już wam nie przedłużam i mam nadzieję, że dowiedzieliście się kilku ciekawych rzeczy, chociażby o tych właśnie plecakach z Monopoly, chociażby o tych właśnie skinach i tak dalej, o złotym Skull Trooperze, także myślę, że za to łapeczka do góry. Dobra, już nie będę.